Anna Dymna honorową obywatelką Krakowa. Drzewa na Rynku Głównym. Remont Zwierzynieckiej zakończy się w terminie, remont Kościuszki potrwa dłużej. Polonez wolności i wybory do Parlamentu Europejskiego. Tym żyje miasto. Iwona Sitnik-Kornecka. Dzień dobry. Czas na Miejski Serwis Informacyjny. Zapraszam. Anna Dymna honorową obywatelką Stołecznego Królewskiego Miasta Krakowa. To najważniejsze krakowskie wyróżnienie zostało jej przyznane za wybitne zasługi dla teatru, filmu i kultury polskiej oraz za szczególne zaangażowanie w sprawy społeczne.
Mieszkam tu 73 lata. Ja się czuję rzeczywiście na tych uliczkach Krakowa, jakbym była u siebie w mieszkaniu. Przecież mnie by w ogóle nie było takiej, gdyby nie to, że miałam takie szczęście, że potrafiłam przyjaźnić się z naprawdę cudownymi, wartościowymi ludźmi. Miałam taką okazję. Jakoś tak przyciągałam takich fajnych ludzi zawsze. To naprawdę ludzie mnie stworzyli taką, a ja byłam tylko takim dobrym uczniem.
I wyjątkowa krakowianka. No, Krakowie nie mają za co dziękować, bo z jednej strony oczywiście wybitna artystka, ale to też gigantyczna działalność charytatywna, niesienie pomocy wielu osobom, cała fundacja, wiele wydarzeń artystyczno-kulturalnych.
Ja sobie żadnego Krakowa bez Anny Dymnej nie wyobrażam. Ania przyjmowała mnie do Starego Teatru, uczyła mnie, jak malować rzęsy. Wciąż jesteśmy razem w teatrze. Podziwiam ją, wielbię, jest wzorem, autorytetem, drogowskazem dla nas wszystkich, dla studentów. Przekazuje im to, co najpiękniejsze. No ja nie wiem, kto miałby być honorowym obywatelem, obywatelką miasta Krakowa, jeśli nie ona.
Wraca temat drzew na Rynku Głównym, czyli gdzie i jak je posadzić, aby były w zgodzie z wytycznymi konserwatora zabytków, a także podziemną infrastrukturą rynku.
Dzisiaj spotykamy się po to, żeby zakomunikować, że miasto Kraków chce podejmować śmiałe projekty. I przykład tego, że rozmawiamy o sadzeniu drzew na rynku, jest tego żywym dowodem. Jest zarazem pokazanie, że tego typu działań będzie więcej i tam, gdzie się będą pojawiać potrzeby społeczne, nawet jeżeli będą wymagały innowacyjnego podejścia, to takie projekty będziemy podejmować.
Zarząd Zieleni Miejskiej wspólnie z Politechniką Krakowską podjął wyzwanie, jakim jest niewątpliwie wprowadzenie nowych drzew w najważniejszym miejscu w Krakowie, na Rynku Głównym. Już w tym roku będziemy wspierać cały czas pracę nad wykonywaniem odpowiednich analiz, odpowiednich prac projektowych.
Do grudnia mamy oddać pierwszy etap prac, który ma się kończyć koncepcją i ma być uzgodniony u konserwatora. Dopiero jeżeli my przeprowadzimy wszystkie analizy i badania, to zrobimy tak zwane wykluczenia, czyli wskażemy miejsca, które absolutnie nie powinny być zagospodarowane przez drzewa.
Chodzi o to, żeby te dwie wartości połączyć, oczekiwania mieszkańców i te role środowiskowe, no z tą wyjątkową tkanką, z tym rynkiem. I głęboko wierzę, że na końcu tego projektu okaże się, że jakaś liczba drzew, czy ich będzie 100, czy 50, tego nie potrafię powiedzieć, ale się pojawi i ten projekt w ten sposób będzie zrealizowany.
Remont ulicy Zwierzynieckiej zakończy się przed 1 września, zapewnia wykonawca prac. Przebudowa ulicy Kościuszki potrwa dłużej. Jak się bowiem okazało, już po rozpoczęciu remontu ponad 100 budynków nie było podłączonych do kanalizacji deszczowej.
Bardzo nie lubię słowa opóźnienie, bo to nie jest opóźnienie, po prostu musimy wykonać i my, i właściciele mediów, którzy mają tu swoje media, dużo większy zakres prac niż planowano na początku.
Oczywiście jest problem tych przedsiębiorców, tych firm, które tutaj działają. Miasto tam, gdzie było posiadaczem lokali, to jest łącznie 8 lokali komunalnych na tej ulicy i wszyscy ci, którzy wystąpili, otrzymali 50% zniżkę na czynsz dotyczący, no właśnie wynajmu tych lokali.
Jesteśmy na ostatnim etapie przebudowy mediów teletechnicznych. Chcemy to oddać do końca sierpnia etapami odcinkowo po to, żeby ułatwić życie zarówno mieszkańcom, jak i przedsiębiorcom.
43 miliony złotych dofinansowania z rządowego programu finansowania in vitro dla 6 klinik z Krakowa. Dla wielu par to jedyna szansa na długo wyczekiwane potomstwo. Dzięki miejskiemu programowi in vitro na świat przyszło 81 dzieci.
Tu jest bardzo ważne to, żeby podkreślić, że przyczyny, z jakich ludzie decydują się na in vitro, z jakich muszą się zdecydować, bo to jest ostateczność, są przyczynami medycznymi. I na przykład pierwszą z nich, którą najczęściej kojarzymy z in vitro, jest problem z płodnością. Co więcej, są jeszcze dwie pozostałe grupy, które bardzo często decydują się na in vitro, dlatego że jest to dla nich jedyna szansa na zdrowe i szczęśliwe rodzicielstwo. I mam tutaj na myśli pacjentów dotkniętych chorobami onkologicznymi. I tutaj mówimy o oncofertility, czyli o możliwości zabezpieczenia ich materiału przed podjęciem leczenia, radioterapii czy chemioterapii, po którym najczęściej nie mają już szans na to, żeby zostać rodzicami. I mamy tą trzecią grupę społeczną bardzo ważną i niestety nieobjętą jeszcze w programie rządowym, czyli pacjentów dotkniętych chorobami genetycznymi. Tutaj chcemy razem ze środowiskiem społecznym, medycznym, samorządowym wypracować rozwiązania finansowe, jakich narzędzi może teraz dostarczyć samorząd, na przykład miasto Kraków, żeby postarać się pozyskiwać środki, choćby na to, żeby zbadać przynajmniej jeden zarodek, zanim rodziny dotknięte historią genetyczną będą myślały o wspólnych dzieciach. To by był ogromny sukces.
W Krakowie ważne rocznice świętujemy tańcząc poloneza. W ten sposób uczciliśmy też Dzień Wolności i Praw Obywatelskich, przypominając wybory z 4 czerwca 1989 roku. Wybory, które doprowadziły do upadku komunizmu i otwarły drogę do wolności i demokracji.
Świętujemy to, że mamy wolną Polskę. 35 lat temu miliony Polaków poszły do urn i siłą kartki wyborczej odrzuciły komunizm.
Polakom należy się święto państwowe 4 czerwca. Święto państwowe, w którym się będziemy spotykać tłumnie, bez względu na poglądy i będziemy się cieszyć wolnością.
Dla mnie ten 4 czerwca to zawsze święto osobiste, bo urodziłem się 4 czerwca 1989 roku. No ale cieszę się, że co roku to święto zyskuje taką rangę też ogólnopolską. Ja zresztą zawsze pamiętam taką historię w domu opowiadaną, jak to było tego dnia. I to, co moja mama zawsze mówi, to że jednak zanim do szpitala, to pojechała głosować.
Ten dzisiejszy polonez to właśnie takie święto, które aż się chce tańczyć, śpiewać i radować. Więc mam nadzieję, że będziemy je obchodzić coraz huczniej.
9 czerwca odbędą się wybory posłów do Parlamentu Europejskiego. Lokale wyborcze będą czynne od godziny 7 do 21. Pamiętajcie, żeby idąc do głosowania zabrać dokument tożsamości. Dla osób z niepełnosprawnościami oraz starszych mających trudności w poruszaniu się miasto zorganizuje bezpłatny transport. Zgłoszenia są przyjmowane pod numerami telefonów 12 616 50 76 oraz 12 323 32 40. Jak każe tradycja, w pierwszy czwartek po święcie Bożego Ciała na ulicę Krakowa wyszedł Lajkonik, choć tym razem ruszył na rynek główny zupełnie inną trasą.
Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj, kraj. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj.
Mam taką buławę.
Masz taką buławę? A kto ma jeszcze taką buławę jak ty?
Jan Konik taką ma buławę.
No to już stała się taka nasza tradycja, bo już w tamtym roku pierwszy raz byliśmy. Przyjechaliśmy z Gdańska w ogóle. To przez chyba syn, aż dzięki synowi, bo zainteresował się Krakowem, krakowiakiem i lajkonikiem.
My nie jesteśmy przebrane, my jesteśmy Tatarami. Tutaj są nasze tradycyjne stroje. A dzisiaj będziemy występować, będziemy i śpiewać, i tańczyć będziemy.
W ten weekend natomiast zapraszamy na Wielką Paradę Smoków. Tym razem Kraków opanują smoki bajek, baśni i powieści. Przed nami wielkie widowisko plenerowe na Wiśle, smoczy piknik rodzinny oraz Parada Smoków. W sobotni wieczór u stóp Wawelu pojawią się znowu wielkie latające smoki. To największa atrakcja tak lubianego przez Was widowiska plenerowego. A w niedzielę Parada Smoków przejdzie z Plant przez ulicę Grodzką na Rynek Główny. Start w samo południe. Kraków areną światowej rywalizacji w siatkówce plażowej. A to za sprawą turnieju Beach Pro Tour Future przy ulicy Jana Nowaka-Jeziorańskiego grają duety siatkarzy i siatkarek plażowych z całego świata.
No forma, mam nadzieję, że jest wzrostowa, tak, że coraz lepiej będzie. Zaczęliśmy ten sezon już 2 tygodnie temu trzecim miejscem w turnieju Orlen Beach Tour w Polsce, więc oczywiście nie jesteśmy zadowoleni, bo jesteśmy zadowoleni zawsze tylko z pierwszych miejsc i tak samo mam nadzieję, że z tego turnieju wrócimy z krążkiem i będziemy godnie reprezentować nasz kraj.
To jest turniej rangi Pucharu Świata. Zobaczymy 16 drużyn w eliminacjach kobiet, 16 drużyn w eliminacjach mężczyzn i dodatkowo 12 drużyn plus 4 z eliminacji w turnieju głównym męskim i tak samo w turnieju damskim. Pod Galerią Krakowską naprawdę to jest takie miejsce mocno eksponowane i w związku z tym bardzo liczymy na udział wielu kibiców i że trybuny każdego dnia będą zapełnione.
Wiecie, że Muzeum Krakowa ma już 125 lat? Zapowiadają się huczne obchody tej rocznicy.
Na 125-lecie trzeba sobie zadać trud, żeby wytyczyć tą drogę do przodu. Do następnych 125 lat przynajmniej. Wydaliśmy zatem na 125-lecie specjalny rocznik numeru Krzysztofory. Na 125-lecie podpisaliśmy umowę bardzo symboliczną budowy, rekonstrukcji, rewaloryzacji naszego oddziału w Nowej Hucie. Tak sobie człowiek uświadomi, że gdybyśmy w roku 1899 powiedzieli prezydentowi miasta Friedleinowi i założycielom muzeum, że jest Nowa Huta, to by nie bardzo wiedzieli, o jakim kosmosie my rozmawiamy. A my tymczasem dzisiaj mamy właśnie na 125-lecie niezwykły znak w postaci podpisania umowy i dofinansowania z Unii Europejskiej, rozpoczęcia tej niezwykłej inwestycji. A Krakowian chcemy zaprosić na spotkanie do Barbakanu 29 czerwca, gdzie chcemy się razem bawić.
Na koniec Muzeum Zabawek na Wesołej, które zaprasza nie tylko dzieci. W aptece designu, gdzie w tej chwili ma swoją siedzibę, możecie jednak zobaczyć na razie tylko niewielką część kolekcji gromadzonej przez lata przez państwa Sosenków, krakowską rodzinę kolekcjonerów.
Zabawki zacząłem zbierać, kiedy pracowałem jeszcze w Muzeum Narodowym i wtedy ekipa filmowa zaprosiła mnie do współpracy. Powiedziano, że mam się zajmować między innymi poszukiwaniem bardzo trudnych do zdobycia rekwizytów. Ja tak właściwie stałem się jak gdyby ofiarą tego kolekcjonerstwa, ponieważ i tak musiałem zarzucić dotychczasowy zbiór, czyli numizmatykę, i właściwie całe zbiory numizmatyczne zostały przeznaczone na budowanie kolekcji zabawek.
Wyobraża pan sobie życie bez zabawek, bez pana kolekcji?
Nie, to trudno sobie w ogóle wyobrazić, jeżeli straciłbym tą kolekcję, ale ktoś by przejął zbiór, to myślę, że pomagałbym mu w budowaniu dalszej części zbioru. Dlatego, że istotną częścią kolekcji jest wiedza o przedmiotach i tej wiedzy na pewno świeży kolekcjoner jeszcze nie posiada, musi ją budować po kawałku.
Taka pasja pozwala przypominać sobie dzieciństwo chyba przede wszystkim jednak rodzicom. To wszystko, co przygotowaliśmy dziś dla Was. Dobrego dnia i do zobaczenia!